Hallo moi kochani, witam Was serdecznie i zapraszam na kolejne czytanie miesięczne. A to czytanie jest na listopad dwa tysiące dwudziestego trzeciego i dla tych wszystkich, którzy są urodzeni pod znakiem Panny. Moi kochani, mam nadzieję, że u Was wszystko w porządku, że się dobrze czujecie. I oczywiście jestem ciekawa, co moje karty będą chciały Wam przekazać na ten przedostatni miesiąc w tym roku. Miesiąc, który dla mnie jest takim szczególnym miesiącem, bo to jest miesiąc refleksji. Dla mnie przynajmniej to jest taki właśnie miesiąc do zastanowienia się nad tym, jak minął, e, prawie minął, no można tak powiedzieć, bo to jest przedostatni miesiąc, a nie ostatni, ale w grudniu najczęściej właśnie e, nie mamy tego czasu na to, żeby się zastanowić, jaki był ten rok, jak minął ten rok, co zrobiliśmy dobrego, co, zło, co zrobiliśmy złego, e, jacy ludzie w naszym życiu byli, zostali <laughs> i jakich ludzi potrzebujemy i chcemy, żeby zostali w naszym życiu. Jakie ma ży- mamy życzenia i jakie życzenia również się spełniły i co w tym kierunku zrobiliśmy. Także bardzo dużo pytań, bardzo dużo również em, takich podsumowań. Em, I myślę, że niektórzy z Was właśnie w listopadzie będą korzystać z tego miesiąca, miesiąca refleksji, na to, żeby sobie taką małą inwentaryzację zrobić w swoim życiu. I kochani, zobaczymy, jak będzie wyglądała Wasza inwentaryzacja. I oczywiście pierwsza karta to jest Wasz temat. Król kielichów. To, co będzie pomagało lub przeszkadzało, szóstka buław, Wasza świadomość, czarodziej. Wasza podświadomość, dziesiątka buław. To, co było, król buław. To, co będzie, głupiec. Wasza energia, czwórka buław. Energia zewnętrzna, kapłan. Królowa monet, obawy lub nadzieje. I karta na przyszłość, na te kilka nadchodzących tygodni, ósemka kielichów. Kochani, mamy dziesięć głównych kart i waszym tematem jest król kielichów. Król kielichów jest świetną energią, bo tu już chodzi o emocje i to takie bardzo pozytywne emocje, bo król kielichów to również jest taki uzdrowiciel. Można powiedzieć ktoś, kto podaje nam pomocną rękę, ktoś, kto um, robi wszystko w tym kierunku, żebyśmy się czuli z tym człowiekiem dobrze.
Aby było nam dobrze w życiu. Ktoś, kto nie patrzy tylko na siebie, ale również właśnie zwraca uwagę na tego drugiego człowieka. Dawanie i branie, tutaj też ta karta by się przydała, jedna z moich ulubionych kart. I właśnie król kielichów to jest taki człowiek, który bardzo dużo daje z siebie, ale też oczekuje właśnie tego z powrotem, żeby mieć tą siłę, żeby nie czuć się wykorzystanym, żeby mieć tą siłę, żeby dalej dawać, dalej dawać. Im więcej dajesz, tym więcej powinno wracać do ciebie z powrotem i ten, można powiedzieć, ta pula tego, tego rozdawania robi się jeszcze większa. I tak powinno się właściwie w życiu kręcić. Nieczęsto jest właśnie e, e, tak, że ta równowaga jest zachowana. I tutaj wydaje mi się, że dla Was właśnie bardzo ważne będzie, żeby zaistnieć, żeby coś wygrać. Szóstka buław tutaj jest. Dla Was bardzo ważne jest, żeby, żeby stanąć na tym podium, można powiedzieć tak w cudzysłowiu, ale z pomocą tego kogoś. Ja tutaj tak to widzę na początku. Z pomocą tej energii, tego króla kielichów. Być może Wy będziecie również komuś pomagać. Nie tylko, nie, mo-, nie mogę tego tutaj tylko widzieć tak obustronnie, że to właśnie Wam będzie ta pomoc szła, ale wydaje mi się, że Wy też możecie komuś tutaj pomóc, ale zobaczymy. Bu-, e, król buław. Mamy tutaj również króla buław w przeszłości, czyli dużo energii, dużo zaangażowania, dużo ognia przede wszystkim. Ktoś jest bardzo zdecydowany, aby być może, hmm, tutaj ta piątka kielichów się po-, pojawiła, aby coś zostawić starego za sobą, jakieś lody ym, rozpuścić i, i poczuć się takim wygranym, poczuć się wygranym, coś doprowadzić być może do, po-, do, do końca. Nie wiem, o co tutaj chodzi. Ciężko mi na, na, na tym, na ten pierwszy moment tutaj powiedzieć. Nie wiem, czy to będzie naprawdę związane tylko z emocjami, czy to będzie miłość, czy tutaj być może właśnie chodzi o jakąś, hmm, jakąś relację, e, jakiś układ, mogę tak tutaj na, no, również to nazwać, który w tym miesiącu będzie dla Was bardzo ważny. Tutaj Wasza świadomość również pokazuje, że czujecie, że, że jest taka dobra energia, idzie coś do Was, idzie coś do Was, coś takiego po-, pożytecznego, dobrego, co daje Wam nowe możliwości, których przedtem nie mi-, nie mieliście.
Czyli e, tutaj ten ogień jest już był, był przed, w przeszłości. Tutaj macie ten ogień dalej, czyli to zaangażowanie jest w tym miesiącu również. I to też będzie powodowało, że Wy będziecie iść do przodu, iść do, do przodu. Mogę też również tak powiedzieć, nawet jak burza, tak? Tak? Może, może nie, no iść jak burza, to tutaj może by potrzebny było ten as buław, ale mamy dwa razy go króla buław. To też jest właśnie taka bardzo ognista energia, która będzie Was dopingować. Dopingować do tego, żeby wykorzystać te swoje pięć minut. Wykorzystać to, te pięć minut, żeby jakiś lód tutaj, ta piątka kielichów pokazuje, ten lód y, stopić, który być może Wam stał na przeszkodzie do tego, żeby coś osiągnąć, co dla Was tutaj jest bardzo ważnego. I tutaj ten ktoś, ten, ten król kielichów, czy to wy będziecie Wy, czy to ktoś będzie inny. Ja podejrzewam, że być może właśnie ten król kielichów e, to jest właśnie taka energia, którą chce, będziecie chcieli zdobyć. Być może to jest ten człowiek, będzie ten człowiek, którego będziecie chcieli tutaj zdobyć dla siebie, bo wiecie, że ten człowiek jest warty, dużo warty, tak? Przede wszystkim, bo jest takim człowiekiem, który ma serce po tej prawej, po tej lewej stronie, tam gdzie ono powinno być. I Wam chyba, tak jak patrzę tutaj na te karty, będzie właśnie chodziło o to, żeby e, tego człowieka dla siebie zdobyć, żeby przekonać do siebie tego człowieka, bo wiecie, że z tym człowiekiem będziecie mogli dale, daleko zajść, bo to jest świetna energia, ten ktoś będzie Wam pomocny, ale tutaj nie chodzi tylko o tą pomoc, ale również o te uczucia. To jest ktoś, przy kim możecie się poczuć bezpieczni. Nie wiem, czy to jest Wasz partner, potencjalny partner, czy może jakaś inna osoba, ale ten człowiek tutaj jest. Być może to jest również e, jakaś koleżanka, jakaś przyjaciółka, siostra, matka, czy ktoś właśnie taki bardzo bliski Waszemu sercu, ale Wy wiecie, że ten człowiek jest dużo, dużo warty pod każdym względem. I, i mogę sobie właśnie tutaj wyobrazić, że będziecie walczyć o to, żeby ten układ, ta relacja z tym człowiekiem to nie, nie było takie krótkie, żeby to zostało na zawsze. W Waszej podświadomości macie dziesiątkę buław, karta pokazująca um, Przesilenie, tak mogę tutaj to widzieć, przesilenie, zmęczenie, za dużo obowiązków. I właśnie, właśnie, dlatego tutaj ten ktoś, ten król kielichów jest Wam bardzo potrzebny, aby z tego wejść. Z ósemki, ósemki miecza, ósemka miecz się również pokazała, też z tego chcecie wyjść. Szóstka była właśnie, jeszcze raz się pokazała karta tutaj, już, już która się pokazała w Waszym temacie, pomocnicza karta do Waszego tematu i tutaj ta szóstka buław się powtarza, czyli ta chęć wyjścia, wyjścia z czegoś. Teraz widzimy, dlaczego ten król Wam jest tutaj potrzebny. Potrzebny jest do tego, że um, czujecie się gdzieś tam w sercu, gdzieś tam w Waszej podświadomości um, czujecie się tacy bezsilni, nie, nie, związani. Można też tak powiedzieć, tak jakbyście chcieli, a nie możecie z jakiegoś tam powodu, tak jakbyście siedzieli w jakiejś klatce, która właściwie jest otwarta, ale wy nie możecie z niej wyfrunąć, bo um, nie potraficie, po prostu nie potraficie, chociaż widzicie to, że jest ta wolność, że są te drzwiczki otwarte, ale nie potraficie się wznieść w górę. I tutaj Wam jest potrzebna jakaś osoba, e, która Wam pomoże, bo te, powiem tak, tutaj osiągnięcie tego, co, co dla Was jest ważne, jest właściwie w zasięgu ręki, ale Wy z jakiegoś powodu nie potraficie do tego podejść tak odpowiednio, albo nie potraficie tego wykorzystać. I Wy widzicie te możliwości, Wy widzicie, widzicie tą furteczkę, która jest otwarta i, i, i teraz właśnie jest czas na to, żeby, żeby wykorzystać te swoje pięć minut, ale widzicie, że sami nie dacie sobie rady, że Wy po- potrzebujecie właśnie kogoś takiego jak ten król kielichów. W waszej e, energii też mamy czwórkę buław, a to jest energia pokazująca, że chcecie e, w końcu zakończyć jakiś etap w swoim życiu korzystnie i wejść w wyższy etap, w coś wyższego, w coś lepszego i teraz jest ta możliwość, żeby właśnie to wykorzystać, żeby wejść w ten wyższy etap, ale gdzieś właśnie w podświadomości czujecie się tacy troszeczkę przygnębieni, przybici, za dużo jest obowiązków, być może za dużo jest różnych problemów. Tutaj właśnie o czym mówiłam, to taki, taki jest troszeczkę takie swoje własne e, więzienie, że tak powiem, to jest ta ósemka mieczy, e, kiedy człowiek wie, że tam jest to światełko i ja mogę iść w stronę tego światła, ale nie umie iść z jakiegoś tam powodu, nie potrafi, bo nie ma sił być może, tak? Bo nie czuje się Nie, nie czuje, że, że ma tyle siły, aby dojść do końca, tak? Aby osiągnąć właśnie to, ten sukces, tak jak tutaj właśnie ta szóstka buław pokazuje, to jest właśnie karta sukcesu. I Wy musicie się uwolnić. Musicie się uwolnić od czegoś, co Wam stoi na drodze, co Wam e, zabiera tą siłę, siłę, tą energię, bo tutaj jest wszystko, tak jak powiedziałam, na wyciągnięcie ręki. Wszystko jest, wszystko się będzie dobrze układać, ale tu trzeba jakiś lód, jakiś lód trzeba stopić, aby sobie dać właśnie drogę na, na to szczęście, na to wykorzysty-, wykorzystywanie tych, tych możliwości, jakie życie będzie Wam właśnie w tym miesiącu podsuwać, a te pięć minut tutaj będzie. W Waszej energii zewnętrznej macie kapłana. A kapłan to jest ktoś taki dojrzały, mądry, mądrość życiowa, że tak mogę tutaj to nazwać, tą kartę. Być może właśnie będziecie chcieli się kogoś doradzić. A zobaczymy, co tutaj mamy. Doradzić, poradzić, porozmawiać właśnie z kimś, kto jest bardzo dojrzały. Być może właśnie to jest ten człowiek, ten człowiek. Tutaj Wam na, ten człowiek będzie, będzie znaczący w tym miesiącu. Ten człowiek będzie odgrywał dużą rolę i tu mogę sobie wyobrazić właśnie pod tą kartą tego kapłana, tego króla kielichów również. Ten człowiek może sprawić w Waszym życiu, zacznie się więcej dynamiki. Ten ktoś może pociągnąć z Wami to wszystko, co do tej pory Wam tak mozolnie szło, bo no samemu to jest zawsze ciężko, a tutaj z pomocą tej drugiej osoby więcej dynamiki będzie w Waszym życiu. Dziesiątka kielichów pokazuje oczywiście szczęście, ogólne szczęście z drugą osobą, szczęście pod każdym względem, można tak powiedzieć. No i sprawiedliwość. Sprawiedliwość, czyli tak jakby ten ktoś będzie miał również wpływ na to, że poczujecie się również w swoim życiu w takim balansie, ale poczujecie również, że w końcu życie dla Was jest sprawiedliwe, że w końcu coś się wyrównało. Być może gdzieś tam w przeszłości coś było nie tak z Waszej strony, być może popełniliście jakiś błąd i sobie em, robiliście wyrzuty sumienia, że właśnie przez ten błąd teraz Wam się nie układa. Jak to mówią, karma idzie, tak? Karma wraca. No i może mogę też tutaj taką sytuację sobie wyobrazić, że właśnie w przeszłości coś Wam, coś zrobiliście nie tak, chcieliście, może nie chcieliście, najczęściej jest tak, że my właściwie nie chcemy, ale to życie się tak jakoś głupio układa. No i czasami jesteśmy przez życie też troszeczkę kuszeni, no i robimy jakieś tam głupoty, jakieś tam błędy, tak, bo oczywiście wszystko jest ludzkie.
I później robiliście sobie wyrzuty sumienia właśnie z tego powodu, że tam być może komuś właśnie jakąś krzywdę zrobiliście, czy coś w tym rodzaju. I e, ja mam takie uczucie, że teraz przez to, że ten ktoś tutaj się pojawia, że tutaj te lody się e, będą mogły stopić, będziecie czuć, że w końcu zapłaciliście za te swoje grzechy, można tak powiedzieć. I tutaj ta sprawiedliwość się pokazuje. W końcu, w końcu wszystko nabiera równowagi, czyli życie będzie dla Was przyjazne, tak? Dzięki tej osobie również, dzięki tej osobie. Um, nie mogę w tej chwili powiedzieć, czy to jest jakaś osoba, która już była w Waszym życiu. Ja podejrzewam, że ten człowiek jest w Waszym życiu. Jest, jest. Był, czy będzie, powiem jest, jest. W jakiś sposób, nie, nawet jeżeli ten człowiek nie jest Waszym partnerem, czy partnerką, z którym obcujecie codziennie, być może tak jest, być może nie, ale ten człowiek, wszystko jedno, jest w Waszym życiu, tak? Czyli e, mieszka gdzieś tam, może gdzieś <laughs> dalej, tak? Nie musi z Wami mieszkać, ale jest człowiekiem bardzo ważnym dla Was. To jest dla Was bardzo ważna osoba i dzięki temu człowiekowi poczujecie w Waszym ży- po, poczujecie, że um, ten ktoś po prostu może Wam pomóc, może Wam pomóc i będzie pomocny w tym miesiącu. Ja tak widzę, że ten człowiek będzie pomocny. Być może da Wam jakąś dobrą radę, naprowadzi Was na jakiś, na jakiś, e, na jakąś lepszą drogę, czy pokaże Wam jakąś taką małą ścieżkę, które, którą później będziecie musieli sobie troszeczkę mocniej wydeptać, żeby z tego już taka była solidna droga, tak? Ale naprowadzi Was na tą ścieżkę. Także ten człowiek w każdym razie będzie tutaj odgrywał dużą rolę. Królowa Monet również to jest Wasza nadzieja, że w końcu poczujecie się spełnieni, poczujecie się bezpiecznie w swoim życiu, poczujecie się silnie, również pod względem materialnym. Monety oczywiście to jest Wasza energia. I kochani, na końcu mamy Na końcu mamy e, głupca i ósemkę kielichów. Ta ósemka kielichów, ta ósemka kielichów to jest karta właśnie pokazująca, że um, człowiek musiał przejść drogę, która nie była na pewno miła, nie była dobra.
Dobra może to jest, no na pewno nie, nie była dobra, też mogę tego słowa tutaj użyć. W każdym razie nie było łatwo, tak powiem. Trzeba było coś z, z czegoś zrezygnować, coś zostawić za sobą, bo to po prostu już nie przynosiło dla Was um, pozytywnych skutków, to nie dawało da-, Wam szczęścia. E, I tutaj też jest ten głupiec, czyli początek czegoś, taka naiwność tutaj jest. I ja mam takie uczucie, jak, jakbyście po prostu zrzucili z siebie ten bal, um, balast, balast tych przeżyć, które były w przeszłości, nawet w tej bliskiej przeszłości, albo nawet jeszcze są w tej chwili, będziecie to po prostu siebie zrzucać, żeby wejść w coś nowego. Tutaj, tutaj tak, ta, ta, ten, ten właśnie ten głupiec to pokazuje, bo to jest pierwsza karta w tarocie, czyli coś nowego. Człowiek będzie chciał wejść w taką, z taką błogością w to, co tutaj Wam życie będzie podsuwało, czyli te pięć minut, o którym tutaj, o którym tutaj mówiłam, o tych pięciu minut, o tych pięciu minutach, e, ale żeby wejść, to będziecie musieli troszeczkę, no powiem tak, trochę pocierpieć, tak, nawet, mogę tak to nazwać, czyli no trzeba będzie z czymś się pogodzić, trzeba będzie po prostu sobie zdać sprawę z tego, że to, co jest, to nie jest dla mnie dobre. Ja to trzymam, bo ja się boję tego puścić, bo jak ja to puszczę, to boję się, co będzie, czy ja sobie dam radę. I człowiek się trzyma tego, co nie jest dobre dla niego, bo boi się przyszłości, nie wie, jak będzie, jak ja to zostawię, jak ja z tego zrezygnuję. I tutaj wydaje mi się, że jednak podejmiecie tą decyzję, bo poczujecie być może właśnie takie na początku takie małe bezpieczeństwo ze strony tej osoby, tak? I oderwiecie się od tego, co dla Was nie było dobre. Um, I na początku to będzie bolało, bo to jest tak często. Niestety tak jest, żeby coś zostawić za sobą, to najczęściej boli, jeżeli nie widzimy czegoś konkretnego tam na naszej drodze, a tutaj tylko jest takie światełko nadziei, można tak powiedzieć. Ale podejmiecie jakąś decyzję, która właśnie sprawi, że Z czego się uwolnicie, a to jest to, co tutaj jest. To, co tutaj w waszej podświadomości siedzi. Wasza podświadomość właśnie was blokowała, i, i, a jednocześnie dawała wam em, takie sygnały, że ja się muszę uwolnić z czegoś, co mi, co dla mnie nie jest dobre, ale ja się boję, boję, bo nie wiem, co mnie czeka. I tutaj ta decyzja będzie. Tak jak powiedziałam, być może ten człowiek właśnie wpłynie na to, bo po, poczujecie troszeczkę więcej gruntu pod nogami. Być może właśnie tutaj nie można było podjąć, podjąć tej decyzji, bo nie czuliście tego bezpieczeństwa, baliście się. A ten człowiek wa, da wam tak, taki podmuch, powiem, to nie będzie takie stabilne na początku, ale da wam taki podmuch e, bezpieczeństwa, które sprawi, że będziecie mogli podjąć ten trudny krok, aby się z czegoś uwolnić, a później to już się potoczy. A później to już się potoczy samo i poczujecie po pewnym czasie ulgę, poczujecie, że jednak to był dobry krok. I zobaczymy, co my tutaj mamy, bo dużo mówiłam, czy to ma jakiś sens, co tutaj powiedziałam. Szóstka kielichów, as kielichów. No fajnie, kochani, wow, no fajnie, fajnie, świetne karty wyszły na końcu. Także dla, dla Was tutaj coś się em, będzie układało pozytywnie, coś na Was czeka dobrego. As kielichów, królowa kielichów, czyli królowa kielichów to jest też taka harmonia emocjonalna, czyli tak jakbyście się um, uzdrowili emocjonalnie, tak mogę powiedzieć. Będziecie patrzeć do tyłu, tutaj będziecie patrzeć do tyłu, będziecie wspominać coś, tak? Być może właśnie to, co tutaj było, i będziecie patrzyli z taką melancholią, być może również będziecie zadawać sobie to pytanie, dlaczego ja byłam, czy byłem taki głupi, żeby tak długo w tym siedzieć i tego kroku nie zrobiłam wcześniej. Też może tak to wyglądać, ale będziecie również patrzeć na te momenty, które były takie pozytywne, dobre i dlatego to będzie ciężko tutaj się też rozstać z tym czymś, ale tak jak powiedziałam, w życiu jest czasami tak, że coś nam służy do pewnego momentu i później przestaje służyć. Do pewnego momentu to było dla nas dobre, my mogliśmy się rozwijać, my mogliśmy żyć sobie beztrosko, czy przynajmniej w takim bezpieczeństwie, a później to zaczyna się walić. I wtedy trzeba się zastanowić nad tym, Co robię? Zostawiam to, muszę patrzeć, tak? Muszę iść do przodu i patrzeć za tym światełkiem, które gdzieś tam jest, ta nadzieja, czy siedzieć w tym, co się wali, a to i tak się kiedyś zawali. Także im wcześniej, tym lepiej, jeżeli reagujemy i nie czekamy, aż naprawdę już będzie taki moment, gdzie człowiek będzie krzyczał ratuj się kto może, tylko odpowiednio w odpowiednim momencie reagować na jakieś tam przeciwności losu i właśnie takie sytuacje, które doprowadzają nas właśnie do czegoś takiego jak tutaj mamy dziesiątka buław i ósemka mieczy, czyli takiego przygnębienia, wewnętrznego zamknięcia się, przygnębienia, przyduszenia, właśnie takiego też a, wypalenia, można również powiedzieć, tak, wypalenia, dziesiątka buław właśnie to jest taka karta przeciążenia pod każdym względem. No i tutaj mamy as kielichów również. As kielichów, czyli coś nowego, jakaś nowa znajomość, jakaś now, jakiś nowa, jakieś nowe spotkanie kogoś. Ktoś w waszym życiu się pojawi, kto wam troszeczkę da właśnie tej nadziei na to, że będzie dobrze. Ktoś, kto wam da e, również taki, taki bodziec do tego, żeby podejmować pewne decyzje, które są ciężkie, a z tym kimś to właśnie będzie łatwiej wszystko szło. To, co przedtem wydawało się takie trudne, teraz będzie łatwe. Czarodziej to jest właśnie ta karta, która właśnie mówi o tym, że to, co kiedyś było niemożliwe, teraz się staje możliwe. To, co było trudne, teraz się staje takie łatwe. I czasami jesteśmy właśnie w takim momencie w naszym życiu, kiedy widzimy, że ta magia życia zaczyna działać, zaczyna się kręcić dla nas i widzimy, jak te lody się e, kruszą, stapiają i my wypływamy na prostą i my czujemy się na górze znowu, na górze. Królowa monet, mamy dwa razy szóstkę buław. I kochani, wydaje mi się, że w tym miesiącu poczujecie się właśnie na górze znowu, <laughs> że tak powiem, na górze, przynajmniej niektórzy z Was, bo właśnie ten człowiek, ten król kielichów, który tutaj jest w Waszym temacie, na pewno będzie miał duży wpływ na to, żeby właśnie w Waszym życiu to, co do tej pory było niemożliwe, stało się możliwe, to, co bolało, żeby w końcu zaczęło, przeszło i, i człowiek zaczął być szczęśliwy, żeby po tej nocy przyszło słońce.
Ktoś tutaj dla Was w tym miesiącu będzie bardzo przyjazny, bardzo przydatny, ale również ktoś, kto, mam takie uczucie, poda Wam rękę i tak jak tutaj już mówiłam, e, prowadzi Was na drogę, którą być później być może będziecie musieli sami iść, być może również pójdziecie z tym człowiekiem, bo ten as kielichów tutaj jest, być może ten ktoś zostanie w Waszym życiu na dłużej, być może ta relacja również się u, e, umocni. W każdym razie w tym miesiącu widać, że ten człowiek będzie miał ogromne znaczenie dla Was i poczujecie się swobodniej, lepiej, poczujecie się bardziej spełnieni, um, ale również poczujecie właśnie taki komfort emocjonalny, którego być może przedtem nie było. I e, kochani, życzę Wam tego, aby taki człowiek w Waszym życiu się pojawił. Tak jak powiedziałam, być może ten ktoś już jest i będzie w tym miesiącu um, takim człowiekiem dosyć dominującym. W pozytywnym sensie tutaj, w, w tym, co w Waszym życiu będzie się działo. Życzę Wam takiego człowieka i życzę Wam również, żeby właśnie tacy ludzie zawsze byli obok Was. Nie tylko w tym miesiącu, ale również we wszystkich innych pozostałych miesiącach Waszego życia. Życzę Wam tego, jak również życzę tego innym znakom zodiaku, również sobie, bo tacy ludzie to jest największa wygrana w totolotka. Kochani, trzymajcie się, uważajcie na siebie i do zobaczenia.